Kochani ojcowie, kochani bracia i siostry, dzisiaj w tej pięknej bazylice, to jest dla mnie debiut, pierwszy raz jestem w niej, muszę się przyznać. Będziemy mieli okazję, żeby się przygotować, zbliżając powoli, krocz, kroczek po kroku do pięknej uroczystości i także wydarzenia odpustowego tej bazyliki, uroczystości poświęconej Chrystusowi, który ma w sobie najświętsze serce, otwarte serce. Ale żebyśmy mogli zobaczyć, docenić, uznać też, że serce Chrystusa otwarte dla nas, otwarte na krzyżu, jest odpowiedzią Boga także dzisiaj, na ten moment potrzebujemy pozwolić zanurzyć się jakby w rzeczywistość, w której żyjemy. Temu chciałbym, żeby służyły te rekolekcje, żebyśmy razem wsłuchiwali się w czytania Słowo Boga, które nam poddaje Matka Kościół przez te dni. Widzimy, że dzisiaj w, tych, w tym słowie, w tym czytaniu jest pewne zmaganie, pewna trudność, pewien, pewna sytuacja kontrastów, napięć. W czymś takim żyjemy i trudno jest od tego uciec. Poczynając od sytuacji politycznej, geopolitycznej, a także to, co się dzieje, przez to, co się dzieje w naszych rodzinach, w naszym życiu wewnętrznym, w Kościele. Jest dużo zamętu, jest dużo bałaganu, jest wrażenie, jakby, jakbyśmy przechodzili przez trzęsienie ziemi. Coś nie gra. Oddaliliśmy się od czasów spokoju, wewnętrznej, wewnętrznej harmonii. Szarpią nami różne wiadomości, różne e, zmiany, ciągłe interpretacje. Dzisiaj w tych czytaniach wybrzmiało bardzo mocno, w tym, zwłaszcza w tym pierwszym czytaniu, to co mówił święty Piotr. Mówił: strzeżcie się, abyście dając się uwieść błędom tych, którzy nie szanują praw Bożych, własnej stałości nie doprowadzili do upadku. Strzeżcie się, uważajcie, mówi dzisiaj Słowo Boga. Na co mamy uważać? Jakby od razu yy, odpowiedź znajdziemy w, w Ewangelii, szczególnej Ewangelii. Rozpoczyna się od tego, że autorytety, czyli uczeni w piśmie, wysyłają, czy mogę, można było powiedzieć, nasyłają na Jezusa, bo taka była intencja, żeby go pochwycić w mowie, żeby go złapać. Będą szukać teraz dziury w całym. Chodzi o to, żeby zaszkodzić Jezusowi. Chodzi o to, żeby go wyeliminować. Taka jest intencja. Wysyłają faryzeuszów i wysyłają Herodiadów, zwolenników Heroda, czyli dwa przeciwstawne ugrupowania, które mają zupełnie inny sposób patrzenia na rzeczywistość.
I usiłują naprowadzić Jezusa na pole minowe. Najlepiej jest używając do tego polityki albo używając do tego kwestii pieniędzy. Tutaj człowiek najszybciej się wywróci, tutaj najłatwiej ujawnić słabość. Jeśli także chodzi, jeśli komuś zależy na tym, żeby z przestrzeni publicznej dzisiaj wyeliminować głos Kościoła, Chrystusa, Najświętszy Sakrament, takie kategorie, takie kwestie jak życie wieczne, jak zmartwychwstanie, no to wtedy trzeba Kościół naprowadzić na takie właśnie pole minowe. To się udało zrobić w Hiszpanii, to się udało w, we Włoszech, niedawno w Irlandii. Jeszcze jak byłem w Irlandii cztery lata temu, to wspominali ludzie potężne, ogromne tłumy, które przyszły na spotkanie z Janem Pawłem drugim w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Pokazywali mi nawet pola, na których się odbywało to spotkanie. A teraz? Teraz kościoły są puste, ludzie stają się coraz bardziej obojętni, nastawieni nawet źle, negatywnie do kościoła, jest rozpędzona coraz bardziej rewolucja obyczajowa. Przyjechał papież Franciszek niedawno, to witał go premier ze swoim homoseksualnym partnerem. Są bardzo szybko wprowadzone zmiany prawne, z których Irlandczycy się chlubią. Ostatnio Irlandia pokazała także publicznie na Eurowizji spektakl satanistyczny w postaci propozycji piosenki. Szybko dochodzi do tych przemian. O co chodzi? Chcą wprowadzić Jezusa na pole minowe, żeby się skompromitował, żeby mu odebrać jakąkolwiek, jakiekolwiek znaczenie, żeby ludzie się na niego z, zdenerwowali albo żeby wzruszyli ramionami i powiedzieli: nic nie ma nam do powiedzenia, on już nie jest na nasze czas. Dlatego mu machają pieniądzem przed, przed nosem, monetą. I to taką monetą, która jest związana z urzędem skarbowym, z podatkami. Nikt tego nie lubi. To jest kwestia zawsze wywołująca napięcie. Płacić podatki, nie płacić podatki. A tu jeszcze w sytuacji, kiedy chodzi o okupanta, mamy płacić podatki Cezarowi, czy nie płacić podatek Cezarowi? Faryzeusze to są przecież następcy słynnych Machabeuszy, czyli wojowników. Jeśli Jezus by powiedział płacić podatek Cezarowi, no to będzie miał faryzeuszy przeciwko sobie.
Natomiast jeśli Jezus powie nie płacić podatku Cezarowi, no to zwolennicy Heroda są zwolennikami właśnie tego, żeby Izrael się wtopił w wielkie imperium, więc będzie miał przeciwko sobie także tych drugich, którzy przyszli. No sytuacja bardzo napięta. Jezus wtedy kazał sobie przynieść monetę i wtedy rozwiązuje sytuację potężnym słowem, mądrością, światłem, które wydobywa się z jego umysłu, z jego serca. Chrystus w każdej sytuacji, czy ma przy sobie ludzi, którzy go kochają, czy ma przy sobie ludzi, którzy go nienawidzą, czy ma blisko siebie zwolenników, czy krytyków, będzie zawsze starał się pozyskać wszystkich, dotrzeć do serca każdego człowieka. Taka jest mądrość Boża, taka jest obfitość Bożego serca. Na nikim nie postawi krzyżyka. Będzie, można było powiedzieć, Bóg się będzie bił aż do ostatniego momentu naszego życia, żeby nas uratować, żeby nas ocalić, zbawić. Ale sytuacja jest właśnie taka, trudna, napięta. Ta, to wprowadzanie Jezusa na pole minowe polityki albo takich spraw związanych z socjalem jest bardzo niebezpieczne, bo wtedy zajmiemy się polityką, zajmiemy się sprawami społecznymi, sprzątaniem tego świata, będziemy się koncentrować na, na obszarach plastic free, albo będziemy zajmować się kwestiami ekologicznymi, albo pacyfizmem. Zapomnijmy w ten sposób o Chrystusie, zapomnijmy o życiu wiecznym. Niedawno gościliśmy w Polsce prymasa Holandii, kardynała Willema Eijka. Tak dużo nam powiedział ważnych rzeczy. Kiedy pytałem go, pytaliśmy go, dlaczego Holandia, kraj, który miał tylu świętych, największą ilość misjonarzy dostarczał na świecie. Miał pełne kościoły i nagle w przeciągu jednego pokolenia to wszystko się zawaliło. Co było przyczyną? Dlaczego dzisiaj kościoły są wystawiane na sprzedaż? Biblioteki bogate, opactw, monasterów są wy, wyprzedawane na kilogramy. Co się stało? I wtedy kardynał Eijk powiedział taką bardzo ważną rzecz, jakby chciał nam to położyć na sercu. Powiedział, myśmy związali katolicyzm z patriotyzmem, ze sprawami ojczyźnianymi, albo żeśmy też połączyli naszą duchowość z rozwiązywaniem kwestii socjalnych, społecznych, a zaniedbaliśmy wytworzenie osobistej relacji z Chrystusem. Przyszły przemiany, wzmocnione jeszcze mediami, Społeczeństwa się zmieniły, przyszło nowe pokolenie, które było już pod wpływem innych katechez, innych standardów tego świata. Nie było niczego, co wiązało ludzi z Chrystusem. Poszli. My dzisiaj też potrzebujemy pewnego światła, pewnej analizy, co się dzieje z nami, żebyśmy też odnaleźli, abyśmy mogli odnaleźć lekarstwo, czego się trzymać, w którą stronę iść. Być może niedługo w Polsce będzie tak samo jak w Irlandii, nie będziemy mieli wielu tłumów. Ale bardzo ważne jest, że Bóg nieustannie mówi i Bóg nieustannie chce wskrzeszać do życia nasze serce, dawać nam także światło. A tego światła potrzebujemy. Wszyscy widzimy, jak się bardzo zmienia świat i jak bardzo zmienia się także klimat w naszym Kościele. Trzeba być chyba nierozumnym albo ślepym, żeby tego nie zauważać. Czujemy się z tym niewygodnie. Coraz nam jest trudniej akceptować także te wszystkie przemiany, przeobrażenia, reinterpretacje tego, co do tej pory było ważne, święte, nienaruszalne. Niektórzy mówią, że winę za to bierze papież Franciszek. Inni mówią, że to wina Soboru Watykańskiego drugiego. Jeszcze inni, że to wszystko jest powodem tego, że zaskoczył nas swoją abdykacją Benedykt szesnasty. Jeszcze inni próbują nam wmawiać, że przyczyną tego wszystkiego, tego całego zamętu jest, że Jan Paweł drugi był kimś innym, niż go ocenialiśmy, mieliśmy. A tymczasem, a tymczasem, jeśli pozwolicie, wrócę do nawiążę do kilku źródeł. Tym jednym ze źródeł, które pozwolą nam dzisiaj zobaczyć, zrozumieć, co się dzieje pośród nas, w naszym Kościele, a poprzez Kościół także w naszym wnętrzu, to jest coś, co papież Paweł szósty w siedemdziesiątym drugim roku na spotkaniu ze studentami seminarzystami Kolegium Lombardzkiego powiedział. I on wtedy powiedział coś takiego. Moglibyśmy powiedzieć, że przez jakąś tajemniczą szczelinę, ale nie, nie jest tajemnicza, przez jakąś szczelinę do Kościoła Bożego wdarł się dym szatana. Pojawiło się zwątpienie, niepewność, kłopoty, niepokój, niezadowolenie, kłótnie. Co miał na myśli Ojciec Święty, mówiąc o dymie szatana? Jeśli otworzymy Pismo Święte, przynajmniej w pięćdziesięciu miejscach znajdziemy dym. Najczęściej ten dym jest, występuje w Piśmie Świętym pod postaci obłoku, który wyraża chwałę Boga. On towarzyszy liturgii, jest sposobem uwielbienia Boga, na przykład w księdze proroka Izajasza. Izajasz w pewnym momencie doznaje wizji. Widzi Pana Boga i widzi świątynię, która napełniła się dymem.
Także Księga Apokalipsy mówi o dymie. Wzniósł się dym kadzideł jako modlitwy świętych z ręki anioła przed Bogiem. A więc w większości przypadków dym oznacza albo uwielbienie Boga, modlitwę. W Księdze Tobiasza jest też taki fragment ciekawy, kiedy dym ma rolę egzorcyzmującą. Przepędza demona, który usiłował zniszczyć relacje dwojga narzeczonych, Tobiasza i Sary. Uśmiercić w nich miłość. Zostaje przepędzony w ten sposób demon. Ale jest jeden wyjątek, bo ta piękna liturgia, która wypełnia dymem chwały świętych, chwały ku czci Boga, ta liturgia jest opisana w ósmym rozdziale, zwłaszcza w ósmym rozdziale Apokalipsy. Ale jeśli przerzucimy kartkę dalej i dojdziemy do dziewiątego rozdziału, nagle znajdujemy coś, o czym bardzo często święci mówili, mianowicie, że diabeł jest małpą Boga. Próbuje go małpować, ale po to, żeby przedstawić sprawy w zupełnie odwrotnym znaczeniu. I tam znajdujemy znowu dym, ale użyty w zupełnie innej okoliczności. I ujrzałem gwiazdę, która z nieba spadła na ziemię i dano jej klucz do studni czeluści. I otworzyła studnię czeluści, a dym się uniósł ze studni, jak dym z wielkiego pieca, i od dymu studni zaćmiło się słońce i powietrze, i z dymu wyszła szarańcza na ziemię i dano jej moc, jaką mają ziemskie skorpiony. Proszę zwrócić uwagę, tutaj jest mowa o szatanie. I szatan jest przedstawiony jako gwiazda, która z nieba spadła na ziemię. Ciekawe jest, można byłoby wysnuć pewną analogię między papieżem a szatanem. Bowiem Szymon Piotr, pierwszy papież, zostaje ustanowiony głową Kościoła przez Jezusa poprzez nadanie mu nowego imienia. Będzie się nazywał Piotr, czyli skała. I wtedy od naszego Pana dostaje klucze Królestwa Niebieskiego. Podobnie i diabeł, tylko w odwrotnym znaczeniu. Otrzymuje nowe imię, szatan, i dostał klucze do studni czeluści. Można byłoby powiedzieć, że tak jak Piotr, papież, stoi na czele ludu Bożego, ludzi odkupionych, tak samo szatan staje jakby się papieżem ludzi potępionych, których odciąga od Boga. Ciekawe, bo sam Jezus kiedyś w Ewangelii Świętego Jana powiedział: wy macie diabła za ojca.
Już Matka Boża w La Salette, tysiąc osiemset czterdziesty ósmy rok, zapowiadała wstrząs, przez który będzie przechodził nasz Kościół. Przed przyjściem Chrystusa Kościół ma przejść przez końcową próbę, mówiła Matka Boża. Dzisiaj katechizm Kościoła katolickiego opisuje tę próbę, mówiąc, że to będzie próba polegająca na tym, że ludziom będzie, będą proponowane łatwe rozwiązania religijne, ale za cenę odstąpienia od prawdy. I to będzie potężna i poważna próba, przez którą będzie przechodził Kościół. Czy interesuje mnie wiara, w której jest Chrystus ukrzyżowany i zmartwychwstały, miłość Boga, która przychodzi zniszczyć moje zło, mój grzech, proponuje mi niebo? Czy interesuje mnie religijność typu terapeutycznego, że przychodzę tutaj, żeby się dobrze poczuć? Albo żeby, żeby, żebym załatwił jakiś problem, żeby mi Bóg usunął taki, taką czy inną, inną bolączkę. Papież Paweł szósty, kiedy mówił o dymie szatana, miał na myśli co? Wątpliwości, niepewność, dyskusję, niepokój, niezadowolenie, spory, brak zaufania do Kościoła. W nasze sumienia wdarło się zwątpienie i to wdarło się przez okna, które uchyliliśmy po to, aby nimi mogło przedostać się światło. Yy. Ksiądz rektor, jak mnie witał, to powiedział, że zajmuje się między innymi księdzem Dolindo. Ja już ostatnio nie potrafię czegoś sensownie powiedzieć, nie powołując się na niego. Czytając dużo tekstów księdza Dolindo, jednego razu natrafiłem na pewien tekst, który ksiądz Dolindo napisał, napisał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku po soborze. I to był tekst, który mnie bardzo poruszył. Dolindo napisał coś takiego. Tkwię w nieustannej agonii z racji tego, co się dzieje w świecie i w Kościele. Papież Paweł szósty wygłosił trzy przemówienia, demaskując krążące po świecie i Kościele poważne szatańskie błędy, skierowane przeciw Matce Bożej Eucharystii, prawdom wiary i spoistości Kościoła. W duszę poświęcony Bogu wstąpił prawdziwy Babilon. Grzechy się wzmagają, nieczystość się rozlewa. W duszach poświęconych Bogu pojawia się apostazja. Z powodu źle pojętych zmian mamy coraz mniej powołań kapłańskich i zakonnych. Jak powiedział papież, przenika nas w pełni duch tego świata. Doznaję tego namacalnie, bowiem w moim posługiwaniu dociera do mnie żywe echo Babilonu. Modlę się i płaczę. Moje biedne ciało niknie w oczach i tak to czuję. Ofiaruję Jezusowi moje nędzne zmartwienia i oczy, które z powodu łez, jakie wylewam z racji tych nieszczęść, coraz gorzej widzą.
Potrzeba modlitw i wyrzeczeń, których nikt niestety nie podejmuje. Jedna po drugiej padają podpory, które podtrzymują świat dzięki Kościołowi. Modlitwa, pokuta, czystość, egzorcyzmy przeciw szatanowi, który zdaje się zwyciężać. Pomniejszanie, a w wielu przypadkach nawet szatańskie podstępy podejmowane przeciwko czci okazywanej Najświętszej Maryi Pannie. W katolickich czasopismach kapłani publikują błędy, horrendalne błędy przeciwko Matce Bożej i Najświętszym Kościelnym tradycjom. Mówi się o dostosowaniu się do naszych czasów, a tymczasem mamy do czynienia z dostosowywaniem się do świata i ducha szatańskiego. Skąd się to bierze? Co się dzieje z nami? Kiedyś natrafiłem na takiego historyka francuskiego, Jacques'a Crétineau-Joly, ponad sto pięćdziesiąt lat temu. Umieścił w swojej książce poświęconej rewolucji francuskiej i Kościołowi pewien dokument, który znalazł. Był to dokument przygotowany przez włoską masonerię. Nazywał się Instrukcja La Piccola Vendita. Był napisany w swoistym stylu, jako pewna strategia opisana na wiele lat. Najpierw powiadomił o tym Ojca Świętego Piusa dziewiątego, potem na życzenie samego papieża szybko opublikował ten dokument, te zamiary. Co tam się znajdowało? Ten dokument yy, odsłaniał swój zamiar. Zadanie, którego się podejmujemy, to praca nie na dzień, miesiąc czy rok, to może trwać kilka lat, może nawet całe stulecie, ale w naszych szeregach żołnierze giną, a bitwa trwa dalej, piszą masoni. I w następnej kolejności. Należy wpierw ukształtować generację wartą królestwa, o którym marzymy. Zostawmy na boku starców i ludzi dojrzałych. Idźmy po młodych. Jeśli to możliwe, nawet po dzieci. I w dalszej kolejności w tym dokumencie uwaga skoncentrowana jest przede wszystkim na uwodzeniu młodego duchowieństwa i stopniowej infiltracji nawet środ- najpierw środowisk młodzieżowych, potem młodych duchownych. czterysta lat wcześniej, czterysta lat temu, w Ekwadorze, w Quito, miało miejsce objawienie Matki Bożej pewnej hiszpańskiej zakonnicy misjonarce, która popadła w konflikt ze swoim zakonem, nazywała się Mariana de Jesus Torres. I Maryja jej zostawiła wizję tego, co się będzie działo z Kościołem i światem czterysta lat później.
Oczywiście zapomniano o tych objawieniach, bo one nie były wtedy aktualne. Dzisiaj natomiast je odzyskujemy, bo one dotykają tego w miejsca, w którym my się znajdujemy, czyli przełom dwudziesty dwudziesty pierwszy wiek. Co wtedy Maryja w Quito powiedziała? Szatan wyrządzi krzywdy, przede wszystkim dzieciom, ale w ten sposób, aby w ten sposób doprowadzić do zupełnego zepsucia. Nieszczęsne dzieci tych czasów z trudem będą mogły otrzymać sakrament chrztu i bierzmowania. Sakrament pokuty będą mogły otrzymać tylko te dzieci, które pozostaną w szkołach katolickich. Diabeł będzie chciał zniszczyć, posługując się osobami, które mają autorytet. To samo będzie z Komunią Świętą. Potem Maryja mówi o powolnym niszczeniu małżeństwa i także powolnym atakowaniu i profanowaniu sakramentu kapłaństwa. Ale przede wszystkim koncentruje się na dzieciach. Co miała na myśli Maryja? Straszną plagę pedofilii, która dzisiaj dewastuje nasze pokolenie? A może miała na myśli pokolenie sierot rozwodowych? A może miała na myśli to, co się dzieje z dziećmi poprzez smartfony i środki społecznego, społecznej wyobraźni? A może miała na myśli także to, co się dzieje z najmłodszym pokoleniem? Ja bardzo często się zastanawiam, kto tym małym dzieciom zaburzonym, pozostawionym samymi sobie, skupionym na swoim własnym ja chcę, ja się boję, zrekompensuje te wszystkie krzywdy dokonywane na ich ciele hormonalnie i chirurgicznie. Doprowadzi to zaniku powołań kapłańskich, mówi Maryja. Będzie to prawdziwa klęska. Wspólnoty religijne będą wtedy istniały po to, by wspierać Kościół, odważnie i bez, bezinteresownie pracować dla zbawienia dusz. Maryja, mówiąc to, nie przychodzi, żeby nas straszyć, bo za, zanim zaczęła opisywać tę wizję dewastacji, niszczenia, próby, przez którą będzie przechodziła nasza cywilizacja i także nasz Kościół, powiedziała na wstępie, i to moim zdaniem jest najważniejsze: walczcie, jesteście wybrani, jestem po waszej stronie, to minie, nie załamujcie się, nie zniechęcajcie się, kiedy doświadczycie zgorszenia.
Dzisiaj, kiedy przychodzi mi uczestniczyć w różnych walkach typu cywilizacyjnego, jako ksiądz, jako chrześcijanin, jako człowiek, czuję to nieustannie. Coś się zapada, coś się porusza. Cały czas jesteśmy wprowadzani przez złego na to pole minowe. Chrystus jest dzisiaj kimś, kto zostaje wyeliminowany. To nie jest tylko pomysł wychodzący z urzędów warszawskich. To jest coś, co zaczyna przechodzić przez nasze głowy, naszą wyobraźnię. Powoli zlekceważony. Jesteśmy w epoce cichej bądź jawnej apostazji. Mamy się załamać? Mamy się zniechęcić? Maryja nam powiedziała, tylko się nie bójcie. Ja jestem po waszej stronie. Co mamy zrobić? Czemu służą takie święta jak uroczystość Najświętszego Serca Pana Jezusa? Czemu służą takie momenty, chwile na rekolekcje, na wsłuchanie się w głos Boga? Bo kiedy przychodzi co do czego, i o tym mówił Jezus swoim uczniom, kiedy przyjdzie czas zamętu, kiedy przyjdzie, przyjdzie czas pytań, to wtedy nie wolno wam się załamywać, tylko macie przyjąć postawę ludzi gotowych na moje działanie, mówi Bóg. A więc niech będą przepasane wasze biodra i zapalone pochodnie. I bądźcie gotowi obserwować działanie Boga. Walczcie o Jego pierwszeństwo. Co mamy robić? Głosić Ewangelię, dawać świadectwo, wyciągać do góry ręce i jak Mojżesz kiedyś walczyć. Jak Mojżesz trzymał ręce do góry, wtedy Izraelici zwyciężali. Jak mu opadały ręce w dół, to wtedy Izrael przegrywał. A ta Ewangelia o Królestwie Boga będzie głoszona po całej ziemi na świadectwo wszystkim narodom i wtedy dopiero nadejdzie koniec. Nie wtedy, kiedy się będzie waliła cywilizacja. Nie wtedy, kiedy będą ludzie odchodzić. Koniec nadejdzie wtedy, kiedy zatriumfuje Chrystus. Kiedy powróci, żeby stać się Panem naszych serc. Dzisiaj to wybrzmiało pięknie w słowie świętego Piotra. Wzrastajcie w łasce i poznaniu Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Co mamy robić? Wzrastać, zbliżać się do Chrystusa, szukać dostępu do Niego, walczyć o to, na co zwrócił uwagę prymas Holandii kardynał Eijk, o twoją i moją osobistą relację z Nim. Cor cordis loquitur. Serce mówi do serca. Chrystus swoim sercem przemawia do nas. Bardzo ważne, żeby nasze serce nie zostało obojętne.
Nigdy nie zapomnę, jak kiedyś mój przyjaciel, ojciec Stefan Rożej, mieszkał tutaj w Krakowie. Jednego razu mnie zaskoczył. Podszedł do mnie, a byłem zamyślony. Myślami byłem gdzieś indziej, on spojrzał na mnie i zapytał mnie: jest w tobie miłość Boga? O mało z murku nie spadłem. Nie zadawałem sobie tego pytania. To pytanie zostało we mnie do dzisiaj. Zostawię je wam na koniec te, te, tego kazania. Jest w tobie miłość Boga? A jeśli nie miłość Boga, to co?